Jakbyście się zastanawiały, co to za opalenizna na mej twarzy, muszę Wam powiedzieć, że ostatnio testuję bardzo dużą ilość produktów brązujących i testuję ostatnio też taką markę Azurtan, to jest um, linia samopalaczy i produktów do twarzy brązujących. I mm, ja jestem bardzo wybredna, jeżeli chodzi o twarz. Zazwyczaj nie, nie aplikuję samopalacza na twarz tego, który na ciało. To w ogóle się nie sprawdza i powoduje okropne zapychanie. I generalnie produkty do twarzy muszą być <laughs> odpowiednio dobrane, bo moja skóra jest dosyć kapryśna. Ale to, co tutaj trzymam i to, co zrobiło mi na buzi, to jest naprawdę na duży plus. Jest to marka Azurtan, jest to ta mgiełka do twarzy na bazie wozy, wody arbuzowej, taka samoopalająca. W sensie zaaplikowałam ją dzień wcześniej, dzisiaj jest jakby drugi dzień kolejny, więc to jest odcień odrobinę bledszy, natomiast zostawia skórę naprawdę w fajnym kolorze, tak jak widzicie, nie ma pomarańczy. Te przebarwienia, które mam, o których Wam kiedyś mówiłam, czyli tutaj te hormonalne i tu na czole, one się przebijają, bo to jest naturalne, jak nałożymy produkt brązujący, że te plamki będą ciemniejsze, ale to pff, nie przeszkadza mi kompletnie. Mamy ładny kolor, nie mamy zacieków, nie mamy plam na zasadzie tutaj przy linii włosów, przy brwiach. Wszystko jest jednolite, wygląda twarz naprawdę bardzo dobrze, więc e, to będzie chyba produkt e, wiosna-lato, który e, zagości na mojej twarzy cyklicznie. Mm, bardzo fajnie sprawdza mi się i no wygląda to naprawdę spoko.